Pracujemy na pliku rozdział zero dwa sortowanie arkuszu w poziomie. To jest ostatni film na temat sortowania. Co się dzieje, jeśli byś chciał dane sortować w poziomie? W zwykły sposób to jest niemożliwe, domyślne sortowanie w pionie. Ale jeśli wejdziemy sobie do okna sortowania, to tutaj jest przycisk opcje i możesz wybrać, że chcesz sortować od lewej do prawej. No i jeśli sobie zatwierdzimy takie sortowanie, OK, no to teraz tu widać, zaznaczył się zakres całych danych. I przy sortowaniu w poziomie no, są pewne tak nieścisłości, no niedociągnięcia. Nie jest tak proste, bo też nie jest takie intuicyjne i dużo rzadziej się trafia, żeby była potrzeba sortowania w poziomie. Ok, czyli tutaj musimy sobie wybrać wiersz i to jest wiersz arkusza. To nie jest wiersz danych, tylko wiersz arkusza, to zaraz pokażemy na drugim zestawie danych. Czyli załóżmy, że chcemy sortować po pierwszej kolumnie od najstarszych do najmłodszych. No i jeszcze możemy sobie tutaj dołożyć, a tutaj akurat nie ma sensu, ale jeśli sobie zatwierdzimy przyciskiem, to co się okazuje, że nasz nagłówek też został wzięty pod uwagę podczas sortowania. I właśnie to jest też taka wada sortowania, jeśli chodzi o sortowanie w poziomie, że przy włączonej opcji sortuj od lewej do prawej wyłącza się pole wyboru moje dane mają nagłówki. Tak, nie są uwzględnione, więc tutaj musimy dokładnie zaznaczyć zbiór danych, po którym chcemy sortować. I znowu pierwszy wiersz, od najstarszych do najmłodszych, zatwierdzamy sobie OK. Tak, czasami może się przesunąć nagłówek, czasami nie, to w zależności od kolejności i wartości, jakie są tutaj pokazane. Ok, analogicznie możemy też sortować w poziomie po listach niestandardowych, czyli tylko pamiętamy, zaznaczamy sobie bez nagłówków, sortujemy, opcje są cały czas od lewej do prawej, zatwierdzamy sobie tak czwarty wiersz, tak czwarty wiersz arkusza, tak, piąty i szósty. Takie pozycje sobie wybieramy, czyli po wartości naszych danych i tutaj listy niestandardowe, no, styczeń, luty, marzec i jeszcze dodajemy sobie poziom, nasz wschód, zachód, regiony, czyli piąty, niestandardowe, to jest lista, którą sobie dodaliśmy, wybieramy, tak, zatwierdzamy, o, tutaj nie zmieńmy ją sobie na wschód, centrum, zachód, żeby pokazać, że też kolejność też się można zmienić. Zatwierdzamy, no i widać, jest najpierw styczeń, luty, marzec i też tu widać to sortowanie wschód, centrum, centrum. Odpowiednio, jeśli chodzi o nasze dane, tak też możemy sobie sortować w poziomie.